Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy piątego marca, jest naprawdę piękna pogoda za oknem. piętnaście szesnaście stopni, wiosna przyszła, aż się buźka cieszy. My jesteśmy w garażu. Co ciekawe, w tym garażu jest kilka stopni zimniej. Nie wiem, czym to jest spowodowane, aż taka różnica temperatur, ale czuć to normalnie, aż czuję, jak mi, nie wiem, czy to będzie widać, ale para leci z gardła. No więc musi być tutaj kilka stopni mniej. Ja właśnie przyszedłem tutaj, bo z racji tego, że zrobiło się naprawdę ciepło, no to będę musiał się tutaj zająć tą posadzką. Tak jak Wam mówiłem, gdy malowałem ten garaż, że następna w kolejności w tym garażu będzie posadzka. Posadzka będzie z żywicy. I przyszedłem się zorientować, co i jak tutaj właśnie wygląda. Jestem właśnie w trakcie zakupu tej żywicy, więc niedługo możecie się spodziewać filmów na moim kanale, jak sam osobiście wykonuję tutaj tą posadzkę z żywicy epoksydowej. Mniejsza z tym, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat wyprowadzek i powrotów Polaków z Polski albo do Polski. E, oczywiście w przypadku wyprowadzek to będą wyprowadzki z Polski, a powroty do Polski. E, I teraz tak, skąd pochodzą te dane? Od razu Wam powiem, że one nie są jakieś takie w stu procentach miarodajne, e, ponieważ nie dotyczą wszystkich Polaków, tylko jakiejś jej części. Ale żadnych innych danych nie znalazłem za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc właśnie tymi danymi będziemy się posiłkowali. Pochodzą z firmy ClickTrans. Od razu Wam powiem, że ja nie mam tutaj z nimi żadnej współpracy, tylko no po prostu od nich jako jedynych dane się jakiekolwiek wyświetlają. Jest to firma, która zajmuje się przeprowadzkami, a może nie stricte przeprowadzkami, może e, oni po prostu nie mają swojej floty, e, kierowców i tak dalej, tylko mają portal, na którym można zamieścić ogłoszenie, że na przykład chce się przeprowadzać z Wielkiej Brytanii, dajmy na to, do Polski. E, I na podstawie ilości tych zamieszkanych ogłoszeń i zrealizowanych przez przewoźników przeprowadzek, właśnie oni w ten sposób zbierają te dane. Więc, tak jak powiedziałem, nie jest to jakieś takie w stu procentach miarodajne, ale pokazuje ogólny trend. No więc tak.
Aż sześćdziesiąt sześć procent. Ja tutaj mam małą ściągę, żeby nie pomylić się w danych, żebym nie musiał się ich licz-, yy, uczyć na pamięć, więc jeżeli będę tam zerkał, yy, no to znaczy, że po prostu korzystam z tej ściągi. Mam nadzieję, że się nie obrazicie za to, że nie zapamiętałem tego, tylko po prostu te dane biorę z kartki. Yy, I aż sześćdziesiąt sześć procent dotyczyło powrotów do Polski, czyli zdecydowanie więcej ludzi zdecydowało się na powrót do Polski niż na wy... <clears throat> Przepraszam, niż na wy... wyjazd z niej, bo na wyjazd z kraju zdecydowało się trzydzieści cztery procent Polaków. To nie jest zaskoczenie, bo ten trend utrzymuje się od kilku lat, że więcej Polaków wraca do kraju niż z niego wyjeżdża. Spowodowane to jest oczywiście wieloma różnymi e, czynnikami, a takim największym z tych czynników jest to, że po prostu koszty życia wzrosły bardzo na zachodzie. U nas też wzrosły, ale i na zachodzie bardzo wzrosły. I ta różnica zwyczajnie z roku na rok między Polską a krajami Europy Zachodniej się zmniejsza. I teraz tak, gdzie najczęściej się wyprowadzamy, czyli gdzie najczęściej emigrujemy z Polski? Na pierwszym miejscu osiemnaście przecinek osiem procent wszystkich ogłoszeń na temat tych wyprowadzek, może nie ogłoszeń, tylko zrealizowanych wyprowadzek, dotyczyło Niemiec. No i od kilku lat to właśnie najczęściej emigrujemy do Niemiec. Tutaj nie ma zaskoczenia. Kiedyś najczęściej wybieranym krajem była Wielka Brytania, ale może komentarz na temat Wielkiej Brytanii, bo ja tam byłem przez siedem lat, więc pozwolę sobie króciutko to skomentować za chwilę, jak do niej dojdziemy. Na drugim miejscu, i to tutaj na pewno dla wielu to będzie zaskoczenie, no dla mnie nie, bo mm, znam wielu ludzi, którzy, znaczy wielu ludzi, no znam parę osób, które się tam przeprowadziło. Na drugim miejscu jest Hiszpania, piętnaście przecinek dziewięć procent wszystkich przeprowadzek było właśnie do Hiszpanii. No i słuchajcie, to też pokazuje zmianę tego trendu, bo to nie jest kraj, gdzie przeprowadzamy się za chlebem. Może są tacy ludzie, którzy jadą tam zarobić pieniądze, bardziej żyć i zarabiać pieniądze, ale na pewno nie jest to główny cel. Po prostu Hiszpania bardzo fajny kraj do życia z wielu względów, kraj turystyczny, dobre jedzenie i tak dalej. Wielu ludzi po prostu chce tam żyć. Czyli nie jest to kierunek typowy jak resztę państw w tym zestawieniu, kierunek emigracji zarobkowej. Tylko Polacy po prostu wyjeżdżają tam sobie żyć. I słuchajcie, okaza- okazuje się, że nawet w trzecim kwartale poprzedniego roku Polacy byli czwartą nacją, która najchętniej kupowała nieruchomości właśnie w Hiszpanii. Zaraz po Niemcach, Brytyjczykach i Marokańczykach byliśmy czwartą nacją. I w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku kupiliśmy tam cztery tysiące domów. Powiem Wam szczerze, że jakbym dzisiaj miał trochę zaoszczędzonych pieniędzy, to pewnie sam bym się zastanowił nad kupnem domu tam. Kiedyś w przyszłości może, być może, bo to wiecie, gdybać to sobie można, ale być może, jeżeli dalej będzie mi się tak dobrze powodziło w Polsce i dalej będę w stanie zarabiać tak dobre tutaj pieniądze i odkładać, to być może swoje oszczędności zdecyduję się właśnie ulokować gdzieś w jakąś nieruchomość w Hiszpanii. Jeżeli bym miał tutaj na przykład kupować jakiś, jakieś mieszkanie na wynajem albo po prostu w Hiszpanii, no to chyba bym się w tym momencie zdecydowanie zdecydował na Hiszpanię. Jedziemy dalej. Oczywiście to tylko są jakieś tam plany dalekosiężne. Najpierw muszę wykończyć tutaj dom i ten garaż i w ogóle całą tutaj tą okolicę wokół domu, ogród, kostka brukowa i tak dalej. Jedziemy dalej. Następnym, na następnym miejscu Holandia, dziesięć przecinek dziewięć procent wszystkich wyprowadzek z Polski. I na czwartym miejscu dopiero Wielka Brytania, choć przez wiele lat Wielka Brytania była na pierwszym miejscu. Co się stało? Dlaczego Wielka Brytania plasuje się dopiero na czwartej pozycji z wynikiem siedem przecinek sześć procent? Przede wszystkim jest to efekt Brexitu, a co za tym idzie, surowsze przepisy emigracyjne i to jest główny powód tego, że Wielka Brytania nie jest już dla Polaków tak atrakcyjnym krajem jak jeszcze kilka lat temu. No i oczywiście rosnące koszty życia. Ale myślę, że głównym powodem to jest właśnie ten efekt Brexitu i surowsze przepisy emigracyjne, czyli żeby tam teraz pojechać do pracy, no to trzeba mieć wizę, jest system punktowy i tak dalej, za wizę musicie zapłacić. No generalnie jest to dużo, dużo, dużo bardziej skomplikowane niż było kiedyś, że wystarczyło mieć paszport, lecieliście sobie do Wielkiej Brytanii, czy tam jak niektórzy jechaliście autokarem i od razu mogliście sobie z marszu szukać pracy.
Na piątym miejscu, jeżeli chodzi o wyprowadzki z Polski, jest Francja z wynikiem sześć przecinek dwa procent. I teraz, skąd Polacy najczęściej wracają do Polski? Podobnie jak przy wyprowadzkach, na pierwszym miejscu też są Niemcy. dwadzieścia osiem przecinek siedem procent wszystkich powrotów do Polski to jest właśnie z Niemiec. Na drugim miejscu Holandia, dwadzieścia cztery przecinek cztery procent wyprowadza się z Holandii, wraca do Polski. I na trzecim miejscu mamy Wielką Brytanię. Jeszcze w około dwa tysiące dwudziestego roku, zaraz po pandemii i generalnie okolice dwa tysiące dziewiętnastego roku mi się wydaje, że zaczął się ten boom na powroty z Wielkiej Brytanii. Teraz, jak widzimy, mamy delikatny spadek, bo Wielka Brytania jest dopiero na trzecim miejscu, a parę lat z rzędu była na miejscu pierwszym, jeżeli chodzi o powrotu. Czy, o powroty. Czym to jest, słuchajcie, spowodowane? Dużo ludzi zwyczajnie, którzy, którzy, którzy chcieli wrócić, którzy mieli wrócić, już do Polski wróciła. Większość właśnie Polaków, którzy tam zostali, coraz mniej myślą o powrocie do Polski. Wielu z nich mają tam, e, kupili sobie mieszkania czy domy, ich dzieci chodzą do szkoły, mają tam stabilną pracę, a w Polsce musieliby zaczynać wszystko od nowa. Tutaj w Polsce nie mają nic i dla nich zwyczajnie powrót do Polski przestał być atrakcyjny. To taki krótki e, komentarz na temat Wielkiej Brytanii. Następnym takim krajem jest Francja, czwarte miejsce, cztery przecinek osiem procent wszystkich powrotów do Polski jest z Francji i na miejscu piątym Belgia, cztery przecinek cztery i pół procent wszystkich powrotów to jest właśnie, to są właśnie powroty z Belgii. Czyli tak jak widzicie, Polacy nadal wracają do kraju, nadal z kraju wyjeżdżają, choć no zdecydowanie więcej do tego kraju wraca. To, że ludzie migrują, to jest to normalne zjawisko, to było, jest i będzie. Są niespodzianki. Wydaje mi się w tym zestawieniu, jak na przykład wyjazdy do Hiszpanii, to też pokazuje, że duża część Polaków po prostu stała się na tyle zamożnych, że mogą sobie pozwolić na taki wyjazd do Hiszpanii. Tak jak powiedziałem, osobiście znam kilka osób, bardziej można te osoby policzyć na palcach jednej ręki, ale znam takie osoby, które na stałe, wyprowadzi-, na stałe wyprowadziły się do Hiszpanii, dwie z nich na Wyspy Kanaryjskie. E, więc no, tak to wygląda. Ciekawe, e, jakby to wyglądało, kiedy, e, wszystkie powroty i wyprowadzki, wyprowadzki z Polski byśmy sobie zestawili, bo tak jak powiedziałem, to jest tylko jakaś część tych powrotów. Niestety takich danych nigdzie dokładnych nie ma co do osoby, ile osób wyjechało, ile osób wróciło. Nawet GUS, słuchajcie, te dane, co ma GUS, to nie są takie dane na sto procent, które uwzględniają wszystkie osoby. To są cały czas dane tylko szacunkowe, więc taki odcinek na dzisiaj. Idę poszukać jeszcze sobie tej żywicy, żeby kupić jakąś w miarę dobrą, nie za miliony, więc taki plan, jeżeli chodzi o budowę tego domu i garażu na najbliższe dni, tygodnie. Zrobić właśnie tą posadzkę w garażu z żywicy epoksydowej. To na tyle. Trzymajcie się. Na razie wszystkim dużo zdrówka życzę. Cześć.